O, witam majora. A za czym dzisiaj?
Zobaczymy, będę robił remont chaty łazienki.
O, widzę. Widzę, farby są i jajka.
Jajka to w piątek.
Jajka na piątek. A kto będzie malował?
No piątek. A dziewczyna się będzie przyprowadzała. Muszę remont.
Tak? Ale gdzie, do Krzyśka?
No będzie moja dziewczyna.
Przyjdzie?
Łóżka dwa zamawiam w internecie.
Tak? A i co to za dziewczyna?
Co?
Co za dziewczyna?
To moja będzie dziewczyna.
<clears throat> A widziałeś ją już?
No pewnie.
Tak? Przychodzi na szkolną?
No była.
Była? I co, mówiła, że dobrze? Warunki jej się odpowiadają?
Nie, ona... Nie, po prostu ona z bratem.
A i z bratem będzie mieszkać razem?
Nie, z bratem mieszka w bloku koło Carrefoura i po prostu, a brat po prostu znęca się.
No. No. No.
I ona pragnie wyprowadzić się.
Tak? Ale wyprowadza się do ciebie tam?
Tak.
A gdzie w zimnym pokoju będziecie mieszkać?
Nie, ona będzie ze mną łóżko kupuje.
A. I Krzysiek obok będzie leżał. Na łóżku. Czy nie?
Plajstry zakleję.
Tak?
<laughs>
Na żądlenie?
Dam radę.
Tak?
A jak nie, to co to?
Ty niech patrzy, nie?
A już na złom idzie.
Może się nauczy czegoś. Ta, na złom, no. O, to tym...
Bo strzelał, kurwa.
No.
Jak jechał. No kurwa, pojeździliśmy kafelki, bo ja będę patrzyłem, ja to biorę wszystko na swoją firmę.
Kurde. A... Tak? No. No.
Podatki całe te i chcę, kurwa, taki drogi prysznic. Kabinę chcę
Tak?
wannę wypierdolić.
No.
Prysznic, całe te zamontować, po prostu prysznic.
No. No.
I kobieta będzie mieszkała.
Będziesz się kąpał, nie? Razem z nią.
Tak.
Pod prysznicem. A Krzysiek będzie ręczniki podawał. O! Ty, słyszałem, że nową lokatorkę będziesz miał. Co?
Nie, dziewczyna.
Co?
Będziesz nową lokatorkę miał.
No.
A kurde. A widziałeś ją czy nie?
Nie bój się.
A co? A, ty pokazujesz, że będziesz dymał, tak?
A co ty mówisz?
Ale z majorem na spółkę?
Jak major pójdzie gdzieś, to wiesz.
Nie ma tu.
Co?
Nie, będę wychodził.
Tak? A major mówi, że natrysk robi na 3 osoby już.
Jak znaczy?
No żebyście we trójkę weszli.
Ta kamera ma.
<laughs>
No kobieta musi się rano.
Co?
Ona pracuje jako kosmetyczka.
Tak?
Paznokcie całe te. To musi wykąpać się.
A. No.
A ja powiedziałem, że łóżko nowe kupuję, całe te, że będziemy razem spali.
No. Ty, a Krzyśkowi to tam może, nie wiem, żądło stanąć, jak ją zobaczy.
Jaki rozmiar?
Może byś go nauczył tam paru rzeczy. Czy nie?
To nie szuka.
On nadatny jeszcze? Jakaś go by zechciała, czy nie?
A ja ci powiem, na siurku trzeba włosy podgalać, obcinać całe te trochę.
Tak? Golisz, tak? Trochę, tak?
No, bo się poci, kurwa, to śmierdzi.
A to ona kosmetyczką jest, to przecież może ci ten. No? Co?
195 na ile?
Na 65.
Na 65.
A to trzeba tam w biurze zapytać, tam, gdzie drzwi otwarte. Krzysiek, kto remont będzie robił? Ty będziesz robił remont?
No?
Sam będziesz robił, czy kto będzie pomagał?
Zobaczę.
No.
Nie, to kto będzie robił, ty trzy raz malowałeś.
Krzysiek, ale oni na nowej wersalce będą spali razem podobno.
Ja będę spać.
Z nimi razem?
A jak?
Ale w środku? Chyba w środku nie trzeba.
Ona pode mną, a ja na jej.
Tak? A to ty stary erotoman jesteś, patrzę. Jeszcze majora możesz poduczyć co nieco.
Ciekawe czego.
Słuchaj, ja lepszy jestem z pracy jak major do tego, wiesz.
No. Tak? A. To mówisz, że będzie jakieś żądlenie jak coś.
Zobaczymy.
No.
O kurwa, na pewno ci... To ona nie wejdzie tam, kurde. To ja sobie wynajmę.
Kurwa, jakie felgi fajne.
Już nie mam. Ja już mam.
Ty.
Tutaj na śmierci stoku dwa pokoje.
Ale Krzysiek mówi, że nie co noc będzie po środku leżał, czasami z boku poleży.
No.
Na podłodze
Czasami z boku poleżysz na wersalce.
No, za stołem wersalka będę stała druga, ja będę leżeć.
Jak chcę
No.
No, dobrze mówisz.
jedną i drugą wersalkę zmienić.
No. A jak major będzie żądlił, chciał żądlić w nocy, to co zrobisz?
Ja mam jeszcze pokoje, kurwa.
A.
Mówisz, ja nie mam pokoi?
Ale do zimnego to zimno w zimnym trochę, nie?
Ja sobie nagrzeję.
A, no to chyba, że... A kto będzie remontował? Sami remontujecie?
Razem będziemy remontować.
A.
Co myślisz?
Nie, trzeba fachowca, żeby wymierzył ile kafelki, całe te
Trzeba jeszcze patrzeć, wiesz, glazurę, terakotę, wszystko.
No. To tutaj jest obok.
kolorowe.
Gdzie
Tak, no
No.
byliśmy i na Lewatorskiej.
Tak?
byliśmy wszędzie.
Gdzie najtańsza glazurę bierze się, wiesz, a nie gdzie najdroższa.
Mm. No tak, no.
Co myślisz?
A co, ty nie lubisz rządzić?
No lubię, no. Lubię, lubię, no.
Ale co?
No żądlić się pyta, czy lubię.
To będzie był chłop.
No.
No i jeszcze planuję, a cały ten, tylko jeszcze muszę zadzwonić, wymienić sobie zęby.
Tak? Na złote, jak popek?
Nie, jakie złote, normalne.
No złote takie się robi teraz.
Kurwa, ile kasy kurwa.
A co, ci brakuje zębów?
No trochę, parę.
Tak? No jajca. Oj tam.
Damy radę.
No.
A ja słyszałem, że masz nowy samochód.
Co jaki? Ja to mam niezmienny od 10 lat tym samym jeżdżę. A co jaki?
Jakim?
Co?
A nie, ja słyszałem, bo...
Jakim?
Mercedesem Rafała, jak mi pożyczy.
A ja słyszałem, że ci wczoraj przywieźli jakiś nowy samochód do sprzedaży.
<laughs> To mi 4 przywieźli dzisiaj, to jest, wiesz, to... Ale takiego dobrego jak Krzyśka to już, no jest, no.
Kombi jakiś.
A kto mówił? A, Jacka, ta czarna Astra w kombi stoi. Taka sama, taka sama.
Kombisz, tak?
No, taka sama.
A to mu zaraz zobaczymy.
No. To dobra, no. Ty, Krzysiek, a Chodur był już, czy nie?
Co?
Chodur był?
Nie, kurwa, on się boi, kurwa, bo może
Tak?
Kurzył.
on może w łeb dostać.
Miał przyjechać, a ja powiedziałem, że pierdol dostajesz i nie przyjechał.
Ale byś, ale byś ale po łypie by było, nie?
Niech przyjdzie.
Waliłbyś po łypie z partyzanta.
Nie.
Nie przyjdzie, to mu w łeb.
Ja by tylko podeszedł, nic nie gadałby jemu.
No.
To byłoby taka już, wiesz, niespodzianka u mnie.
Z lewej czy z prawej? No.
Nie, robi się pieszo z liścia.
No.
No już.
Wiesz, podchodzi się,
No.
A z liścia jak babę. A ja baby nie biję.
rozmawia, rozmawia, jeb, tylko i koniec.
Ja uwielbiam kobiety.
I on pada.
No. Ja wiem, major, ty to romantyk jesteś.
Żony. <laughs> A to tyle czasu się znamy i nie ma takiego czegoś.
No.
Nie,
A ty do mnie dzwoniłeś?
Ja do ciebie nie dzwonię, bo ja numeru nie mam, Krzysiek. Jak ktoś do ciebie dzwoni, się za mnie podaje, to jest oszust.
tak, o właśnie.
No co ty, a co gadali już?
O, patrz, ile czasu się znamy, ile lat, ile samochodu kupiłem.
No tak, no.
I nie ma takiego czegoś, żadnego słowa nie było złego.
No, nie, no. No nie, nie.
No, zawsze super elegancko się rozmawia i po prostu precz z komuną, jak to się mówi.
No tak. No. Może i dla Krzyśka znajdziesz jakąś koleżankę, ma ona czy nie?
No, a może coś tam znajdzie ona.
No, Krzysiu, byś przyjął jakąś babkę?
Co? <clears throat> Ja sobie sam znajdę.
A. Tej do kręgu byście poszli na imprezę.
Prawa. Jak chuj tam z kręgiem.
Tam by Krzysiek wyrwał jakoś na noc chociaż.
Pałę by zrobiła.
No, zachrumkałby jej trochę i od razu inny.
Wreszcie, kurwa, trzeba ten złomować jeden i drugi.
Będę szukać.
A tam on będzie szukał tam. Nie ma co szukać, nie, Krzysiek?
No co z nim, kurwa? A co z nim, kurwa, się będzie? Będzie stał tak?
A niech stoi, no, nie? Znajdziesz, Krzysiek, to remont zimnego pokoju teraz robisz, no to w sam raz może się znajdą.
Zimnego nie.
No.
Jeden i drugi 500 zł, kurwa.
Będzie łazienki i
Po 500 zł, nie? Gdzieś
Co?
sypialki.
by było. Jeden i drugi.
No, no tak, no. Pewnie, że tak.
No widzisz, i 1000 zł. No.
No.
I byś dołożył drugie 500 zł, 560, bo już gaz, rurka zrobiona.
No.
A dzisiaj tankowaliśmy. Nie chcę ładować. Nie wiadomo, ale w poniedziałek on pojedzie. Czemu nie chce, po prostu wolno tankuje?
Ale trzeba będzie zostawić.
To lepiej wolno jak wcale, nie?
Co?
Lepiej wolno jak wcale, nie?
On powiedział, że a trzeba zawory ustawić.
Tankować.
Może temu.
Może i tak, no. Jeździ to jeździ dobrze, nie? Po kobietę swoją zaraz zajedziesz, zapakujesz ją.
A całe te wszystko raz wyjeżdżał razem ze mną. Ja bramę otworzyłem, całe wycofał, całe te z piskiem.
Tak?
Ale co?
No mówi, że jeździsz jak wariat po tym.
<laughs> Z piskiem wyjeżdżałeś.
No, że aż sąsiedzi wyglądają przez okna.
A teraz patrzą się, a teraz
Kurwa, to ja nie jeżdżę byle jak.
No.
do baru, do Jaku, kurwa, czy co, całe te, kurwa, patrzą się, kurwa, samo, o kurwa, zobaczcie, jaki, kurwa.
Się powodzi, nie?
A kurwa, co major kupił?
No, no.
No co ty, kurwa?
Już piąty prawie. Nie, piąty będzie, no.
O kurwa, co?
Krzyka bączka zakręcisz, czy nie?
Co?
Bączka samochodem zakręcisz, czy nie, na rękawie?
A ty zakręcisz?
Ja nie ma problemu dla mnie. Nie ma problemu. Jak ty kierowca zawodowy, to też zrobisz.
Nie wiem, to przyjdziemy tam.
Co?
Tam przyjdziemy.
Tak?
No, kiedy przyjechać?
Ale to tam, to już teraz to wiesz, na wiosnę chyba. Ale pojedziemy, no.
A czemu na wiosnę?
No bo zarosło tam już krzakami.
A czemu na wiosnę? Kurwa, na lodzie najlepiej.
A, no to w zimę, no.
Na lodzie najlepiej.
Można i w zimę, no.
Fu, fu, fu.
Tak?
No, ale masz, kurwa, złomowych. Co, one czekają, kurwa, no?
No.
Też papierów nie mają?
Nie, wszystkie mają, no. Tylko nie nadążają rozbierać tak szybko. Tak to będzie, no.
Ty, a ja widziałem w telewizorze, Radek,
No. A ja widziałem też w telewizorze, jak prokuratorem byłeś.
A ja widziałem twój film, jak kurwa
<laughs>
ale czekaj, nie,
nagrywałeś wcześniej.
No.
A ja reklamuję.
No.
Widzisz?
ale nie o to mi chodzi.
No to powiedz, no.
Ty mówisz, że nie należy rozbierać, nie?
No.
Ja widziałem w jednej, to w telewizorze pokazywali, bo teraz ci mówię.
No. No.
I widziałem, że one mają taką maszynę, że samochód to taki o, nie?
No. No.
Wjeżdża taśmowo do tej maszyny, szyby, uszczelki,
No. No.
No jaka fajna kocha.
silnika, wszystko. Sam wymontowuje wszystko.
Ta?
A?
Patrz, zobacz, kurwa. Popatrz, kurwa.
No.
Tak jest.
Seks to zdrowie.
Tak jest.
Dobrze mówię?
No dobrze, dobrze, major. No dobrze, dobrze.
A ty...
O, szef.
No.
O właśnie. Ostatnio...
Ty, Krzysiek, a widziałeś ten film, czy nie?
Jaki?
No ciacho, widziałeś, czy nie?
To, o jak nie?
O!
No. Co tam mówi, co tam prokuratorem chciałeś być? Gdzie trąbisz mnie? Ja się boję.
No.
Nie trąb.
Nie, po prostu pierwsze trzeba pieścić kobietę, a później kurwa ją dymać.
To jest, wiesz kto? Profesor docent nauk to jest.
Major ma doktorat z żądlenia.
Normalny człowiek. No. O, właśnie.